Siema wszystkim sportowym świrom, nie tylko. No dziś przede mną kolejny wspaniały trening Legs Day, czyli jedziemy dzisiaj nogi. No, że tak powiem, zacznę mój trening, jak to od pięciu tygodni mam rozpisane, od wykroków. Wykroki będą bez obciążenia, a to dlatego, bo jest ich trzydzieści wykroków na jedną nogę. Czyli, jak to łatwo policzyć, sześćdziesiąt wykroków w jednej serii, a takich serii będzie trzy. Także spróbujcie, nogi palą, uwierzcie mi. Także ja zaczynam się już rozgrzewać i do dzieła. Także oglądajcie.
Powiem Wam, że mięsień pali. Te wykroki są niesamowite pod tym względem, że pali Cię, ale idziesz dalej. <laughs> Idziesz dalej, no podnosisz tylko swój ciężar, więc nie obawiasz się, że tam coś cię przygniecie i tak dalej, jakaś maszyna. Także mimo że pali, to idziesz dalej. <laughs> I o to chodzi. Idziemy dalej. Kolejnym ćwiczeniem będzie tutaj wyciskanie na maszynie. W serii mam piętnaście powtórzeń, także nie mogę za dużo ciężaru nawalić, ale tak czy siak z treningu na trening dorzucam tego ciężaru, no bo jestem na masie. No i jakiś ten, że tak powiem, bodziec dla mięśnia musi być, żeby rósł, nie? Także w miarę możliwości dokładam, ale też z rozsądkiem, bo to piętnaście powtórzeń. Także jedziemy.
Dobrze, kolejnym ćwiczeniem będzie hack squat i wykonam go na suwnicy Smitha. No to dlatego, bo na tej siłowni nie ma żadnej takiej maszyny, na której mógłbym wykonać to ćwiczenie. Także alternatywą jest suwnica. Także jedziemy. Nie na darmo mówi się, że trening nóg jest najcięższym treningiem. Naprawdę trzeba poświęcić dużo energii, żeby zrobić nogi dobrze, żeby zrobić nogi, żeby je przetrenować. No, jest tyle mięśni w nich, że trzeba dać z siebie wszystko. <laughs> Jedziemy.
No i jako ostatnie ćwiczenie będzie martwy ciąg na prostych nogach. Także na dobitkę nóg. Czwarte ćwiczenie i idziemy do domu szamać. <laughs> Ale najpierw trzeba zrobić swoje. Także jedziemy.
No, ja już jestem po swoim treningu, także wykończony, ale zadowolony. Jak zwykle jakiś progres jest. Wszystko zapisane w zeszyciku, także wiem, ile podniosłem i wiem, ile podnieść w następnym treningu, od czego zacząć, jak, że tak powiem, progresować. Także, że tak powiem, minęło prawie dwie godziny, a to dlatego, bo dzisiaj nagrywałem dla Was, więc troszkę dłużej zeszło. No ale cóż, śmigam teraz na chatę, na szamę, uzupełnić kalorie. No i jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę, oglądajcie dalej mój kanał, bo będą się pojawiać nowe materiały. No i sportowe pozdro, życzę Wam jak zwykle wymarzonej sylwetki, zdrówka, szczęścia i dobrego treningu. Hej!